Witam Państwa w poradnikach przetrwania. Ostatnim razem nauczyliśmy się y, używać rąk, natomiast dzisiaj użyjemy tej umiejętności w praktyce. Nasz model Jacek pokaże, jak się je i pije. Zaczniemy od jedzenia. Teraz trzeba za pomocą mięśni twarzowych otworzyć jamę ustną w ten oto sposób i umieścić pożywienie w środku. Wspaniale. Teraz trzeba za pomocą mięśni twarzowych zamknąć usta i otworzyć, powtórzyć tą czynność parę razy, aż w końcu jedzenie, pokarm będzie gotowy do spożycia, do połknięcia. Kolejną czynnością potrzebną do przetrwania jest y, picie mm, z mono... No, no to wody po prostu, no, wody. Jacek y, bierze kubek z wodą, nie będę omawiał tej czynności, ponieważ była ona w poprzednim odcinku. Y, podkłada do ust. Teraz za pomocą mięśni twarzowych y, nasz model otworzy y, usta, przybliży kubek do ust i wleje zawartość tego oto pojemnika. Zważywszy na to, że to jest ciało ciekłe, yy, nie trzeba używać kości zębowych. Wystarczy przełknąć i gotowe. I to jest koniec dzisiejszego odcinka. Dziękuję bardzo za uwagę. A następnym razem dowiemy się, jak odróżnić prawą stronę od lewej.